Kanale. Dzisiaj druga część przypominania sobie dzieciństwa. Wodnik Szurowek. Czy jak on... Co? Yy, dzisiaj sobie znowu przypominamy yy, ka, yy, kaczo, znowu przypominamy sobie yy, dzieciństwo. Pik-pok. Oj. Przygody kilka... Co? Nie znam tej bajki w ogóle. To? Nie, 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 to nie jest to. To pewnie. Miś i... Nie wiem, co to jest. To jest pewnie... Czekajcie. O to. Mm. Przypominamy sobie dzieciństwo. Ale fajnie było. Fajnie było, ale już się skończyło. Ojojoj, wyskoczyła mi reklama Legendy. Znaczy nie, Mankory. Rozpoznałeś bardzo dużo bajek. Musiałeś oglądać ich mnóstwo i masz do nich sem- sentyment. Może nie umiesz wszystkich bajek, jednak na pewno... I ile ja mam y, punktów na ile, bo nie wiem. Y, gdzie to piszę, bo nie mam pojęcia. pięćdziesiąt jeden, ale nie wiem. Super. Mm. Dodaj do ulubionych. Tu jest y, kalambury. Y, no dobra, no to taki oto był ten chomiczek to był. Y, trz- może sobie jeszcze jeden zrobimy quiz. Y, czy rozpoznasz stare bajki? Co to za bajka? Dwa grzybki, żwirek i muchomorek. To wiadomo. Co to za bajka? Ko... Lu, jed, czekajcie. Kowboj Kubuś, Luck, Luka Lucki, jeden z doltawów. Ja kojarzę tą bajkę, ale nie wiem. O, strzeliłam, bo ja ją nawet kiedyś oglądałam. Co to za bajka? Muminki. Co to za bajka? Bolek i Lolek. Co to za bajka? Pomysłowy, pomysłowy Dobrimir, bo to było w, w tamtym, ja tej bajki nie znam, ale tą znam. Plastuś, pa, o, Plastuś Pamiętnik. Co to za bajka? Kot, kotki na płot, płotkach. Nie pamiętam tej bajki. Fiole...
Fiolet, nie wiem. Co? Krecik. Krecik. To jest... Co to za... Nie lubię tej bajki. Nawet nie wiem, co, jak ona się nazywa. Nienawidzę tej bajki. Co to za bajka? Tej też nie znam. Coś... <gasps> Strzeliłam! Co to za... O, Tom i Jerry! Co to za bajka? Scooby-Doo... Stu... No i teraz nie wiem, jak... co to za bajka. Wilk i królik, wilk, królik i wilk, zając i wilk, wilk i zając. Co to za bajka? Reksio. Reksio. Co to za bajka? Rumcajs? Nie no. A Rumcajs. Aha. Co to za bajka? Sąsiedzi. Co to za bajka? Pluszowe misie, gumisie. Gumisie. Nie. Gu- A! Gumimisie. No tak, co to za bajka? Śpiąca królewna, y, królewna Śnieżka. Co to za bajka? Y, fajne koty, top koty. Fajne koty, kol koty. Co to? Top koty. Co to za bajka? Miś Staś, miś, miś i, i to chyba jest ten. Co to za bajka? Pszczółka. Pszczółka Maja. Co to za bajka? Miś, miś uszatek. Nienawidzę go. Co to za bajka? Nie wiem. <coughs> Przepraszam, ale musiałam kichnąć. Co tutaj mamy? Co to za bajka? Tej... <gasps> O, nie wiem, ale tą bajkę bardzo lubię. Flintstonowie? Flintstonowie chyba to. Nie no, nie no, jesteś mistrzem i znasz wszystkie stare bajki. Jak byłeś mały, oglądałeś dużo telewizji. No, było naprawdę trudno. Quiz, oby tak dalej. Yy, Okej. Okay. Kalambury, odgadnij hasło. Gdzie my to mamy? H, O, M, I, K. Okej. Okay. Czy mamy jeszcze jakie... A może teraz sobie poglądamy coś? Nie no. Yy, może sobie yy, jeszcze jakieś quizy zrobimy? Nie wiem, nie wiem. Quiz z najlepszych starych... Nie no. Tak na koniec odcinka zrobimy sobie quiz o śwince Peppie. Yy, jaki jest ulubiony kolor Peppy? Różowy, niebieski, czerwony, fioletowy, Chyba jasne, że różowy. Chyba że nie jest różowy, ja nie wiem. Czerwony? Znaczy ona zawsze miała tą, wiecie, tą sukieneczkę czerwoną i w ogóle, ale myślałam, że jakiś inny kolor, nie wiem. Chwila. Okej. Dziadek świnki... Dziadek Świnka i babcia Świnka wystąpili w serialu i są rodzicami? Co? Mamy świnki, taty świnki. Nie wiadomo. Jak mamy? Aha, no tak, mamy świnki. W jakim kraju żyją bohaterowie? Co? W Anglii? Jak nazywa się dinozaur? Co to jest? T-Rex? Chyba. Dinozaur. Aha, bo się, jak się nazywa? Aha. Jak mają na imię kuzyni Peppy? Cleo i Max? Wiem, że Cleo. Cleo i Aleksander. Yy, to wiem. Kto jest najlepszym przy... Kto jest najlepszą przyjaciół? Yy, to wiem. Yy, Peppa nie ma <laughs> przyjaciół. Emilia, Pedro... Yy, jak ona się nazywa? Zu? Emil, Pedro, Suzy... O, Suzy. Yy, Peppa... Yy, Peppa chodzi do żłobka, przedszkola, szkoły podstawowej, do gimnazjum, do... Przedszkola? Ile rodzeństwa ma Rebeka Królik? Nie ma rodzeństwa, ma jednego brata. Ma siostrę i dwóch braci. Co? Co? Kim jest... Kim chce zostać w przyszłości Suzy Owca? Yy, lekarzem. A pielęgniarką. Ja nie mogę, ale różnica po prostu... Nie no, jest różnica. Yy, st, yy, wynik dwa na dziewięć. Słabo. Strasznie słabo. Świnka Peppa ma dla ciebie jeszcze wie, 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 wiele tajemnic. Ja nie mogę, że ja tak słabo znam Świnkę Peppę. dwa na dziesięć, dwa na dziewięć. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Kalambury, kalambury. Pacha, P, A, H, H, A.
Rysuj nowe hasło. Mogę narysować nowe hasło. Nie no, nie chce mi się teraz nic rysować. Chyba. Nie no, nie będę nic instalować, nie chce mi się. Yy, no to bardzo słabo mi poszło. Jeżeli podobają wam się takie rzeczy, jeżeli chcecie kolejny odcinek z quizów, że na przykład robię jakieś quizy o youtuberach, to piszcie, jakiego youtubera mam zrobić. Piszcie mi w komentarzach, czy na przykład, nie wiem, Team X, czy nie wiem, Monika Kociołek, czy kto tam. Ja zrobię z niego quiz, chyba że to będzie ktoś głupi. Ym, dobra, no to widzimy się w kolejnym odcinku. A jeżeli podobają się odcinki, to zostawcie suba z dzwonkiem, łapkę w górę. No i pa pa!